Cześć, witam Was serdecznie po raz 101 we vlogu powrotroberta.pl. Po omówieniu tego, co działo się w Grand Prix Włoch, teraz to, co mi się lubią najbardziej, czyli plotki, plotki transferowe, ale zacznijmy od tego, co pewne. A pewne jest to, że Haas ogłosił w poniedziałek rozstanie z Rich Energy. Coś, co niektórych zaskoczyło, ale nie wiadomo czemu, bo na to rozstanie już się od dawna zanosiło. Po tych wybrykach twitterowych, po dobitnym pokazaniu, że Rich Energy nie jest partnerem na miarę Formuły 1, no Haas był w kropce. To nie było tak, że oni chcieli zerwać tę umowę, bo no cóż, 10 milionów piechotą nie chodzi. Czy jaka tam była kwota za sponsoring, niemniej to był sponsor tytularny, to była marka kojarzona właśnie z Haasem. No i nie było na pewno w smak to, co się działo władzom zespołu, no ale trzeba było podjąć jakieś kroki. Tego zerwania umowy, czy zakończenia umowy tak oficjalnie z efektem natychmiastowym chciało Rich Energy. I to oni dążyli do tego. Myślę, że ta sprawa jeszcze nie jest do końca wyjaśniona, jeszcze pewnie czeka ich trochę rozmów, ewentualnie jakaś walka w sądzie dotycząca rozliczeń finansowych po prostu. No ale Haas mimo wszystko chciał dokończenia tego sezonu, chciał pełnej kasy za ten sezon, no bo jednak budżet był zaplanowany. To nie jest tak, że teraz, gdy nie będzie pełnej kwoty od Rich Energy, oni będą, no, nie dadzą rady funkcjonować. Oni przetrwają, trzeba pamiętać o tym, że za Haasem stoi potężna firma i potężny pasjonat motoryzacji Gene Haas, który no, na pewno dołoży wszelkich starań, aby ten jego projekt przetrwał. Oczywiście on jeszcze nie zadeklarował, czy jego zespół będzie w Formule 1 po 2021 roku. On sam przyznaje, w Ameryce, jeżeli robisz biznes, to musisz zarabiać. Jeżeli nie zarabiasz, to nie jesteś biznesmenem. No i tutaj trzeba jednak brać pod uwagę to, że jemu się to wszystko będzie musiało kalkulować. Dlatego, no cóż, no nie chcieli, ale musieli zerwać i zakończyć tę umowę z Rich Energy. Malowanie bolidów i cały branding Haasa zostanie w tych czarno-złotych barwach. Wiadomo, cały rebranding, przemalowywanie bolidów i tak dalej i wszystkie zmiany na stronie, to jednak trochę czasu i pieniędzy wymaga, a poza tym no ładny był ten bolid i szkoda by było, żeby teraz wracać do tego malowania, które było kiedyś. No więc to zostaje, Rich Energy odchodzi, nie będziemy już mieli pięknych popisów na Twitterze, ale może to dobrze, bo trochę też obniżali taki prestiż Formuły 1 przez te swoje wygłupy, chociaż też z drugiej strony byli dość ciekawym i zabawnym, figlarnym elementem tego całego przedsięwzięcia. Teraz powstaje pytanie, czy Haas będzie chciał za wszelką cenę załatać tę dziurę po braku Rich Energy. To nie była umowa przecież na jeden rok, więc no, coś będzie trzeba zrobić. Nie wiadomo, czy będą na siłę tego szukać, nie wiadomo, czy będą chcieli koniecznie znaleźć te kilka brakujących milionów do budżetu.
Jednym z oczywiście ze sposobów, aby znaleźć takie pieniądze, jest wzięcie kierowcy, który dysponuje takim budżetem, takim wsparciem sponsorskim, aby on dostarczył odpowiedni poziom sportowy, no i równocześnie, aby finanse zespołu troszkę podbudować. Haas nie dąży do tego rozwiązania za wszelką cenę. To nie jest Williams, który po prostu urządza licytację, tyle i tyle, kto da więcej, dziękuję bardzo, do widzenia. To jest zespół, który jednak chce coś tam jeszcze oprócz tego osiągnąć. No i zanim ja przejdę do Roberta Kubicy, którego chcę zostawić na końcu, to może zacznę od tyłu i od tych wszystkich innych kierowców, innych możliwości. Obecnie mówi się, że takim murowanym kandydatem, czy może faworytem do miejsca w Haasie na 2020 rok jest Nico Hülkenberg. Niemiec straci swoje miejsce w Renault na rzecz Estebana Ocona, no i szuka jakby przystani na kolejne lata niezdobywania podiów w Formule 1. Czy Haas go chce? Tak, Haas go chce. Nico nie wniesie budżetu, bo no, rozstał się ze swoim sponsorem, z Dekrą, ale to i tak był bardziej jego sponsor personalny niż wnoszący jakiś wkład do zespołu, ale jednocześnie Nico nie będzie żądał dużej kasy za jeżdżenie w zespole, no a jest to kierowca doświadczony, kierowca, który też pomoże troszkę ustabilizować formę bolidu. Na pewno takiego kierowcę Haas chce, zresztą Günther Steiner mówił o tym nieraz. Natomiast no, Nico Hülkenberg tak nie do końca chce tego Haasa, no bo widzi, co się dzieje w tym sezonie. Widzi, że Haas zaczyna się ocierać o Williamsa, że no, teraz George Russell już raczej regularnie objeżdża przynajmniej jeden bolid Haasa, że w wyścigach dzieje się z nimi coś niesamowitego, że oni mając na początku sezonu czwarty bolid w stawce, teraz są na końcu i nie wiedzą, co z tym począć, nie wiedzą, jak się w ogóle z tego <clears throat> dołu wygrzebać. No ale Nico Hülkenberg właśnie nie chciałby tam trafić, widząc taką formę zespołu. Nico wolałby na przykład Alfa Romeo albo na przykład Red Bulla. Jeżeli chodzi o Red Bulla, to Helmut Marko wykluczył już taką możliwość. Nico Hülkenberg nie znajduje się w orbicie naszych zainteresowań i nie ma w ogóle tematu. No tylko, że wiecie, jak ze słowami Helmuta Marko bywa. Pierre Gasly też miał dokończyć cały sezon. Wcześniej Brendon Hartley też miał być niby bezpieczny. No a dzieje się jak się dzieje. Więc no nie możemy brać tego na 100% jako pewnik. Natomiast no, ciężko sobie wyobrazić, aby Nico Hülkenberg trafił właśnie do Red Bulla. Zobaczymy jeszcze, jak się będzie, czy do Toro Rosso. Zobaczymy, jak się będzie spisywał Alex Albon i zobaczymy, co Red Bull pocznie z Pierrem Gaslym, bo to też jest dość istotna kwestia. Jeżeli chodzi o Alfa Romeo, no to tam cały czas jest ta nierozstrzygnięta sprawa. Kimi Raikkonen zostaje na przyszły sezon w Formule 1 właśnie w tym zespole, natomiast co z Antonio Giovinazzi? Przed tym weekendem wyścigowym pojawiły się plotki, że no, może zostać potwierdzony już właśnie na Grand Prix Włoch, że brakuje tylko oficjalnej informacji, natomiast dokumenty zostały już podpisane.
No ale spójrzcie, gdzie byłoby lepsze miejsce na ogłoszenie włoskiego kierowcy we włoskim zespole niż we Włoszech? No nie było, nie ma takiego miejsca. To dlaczego go nie ogłoszono? No właśnie, to powstaje takie pytanie. Antonio w tej części sezonu zaczął spisywać się lepiej, bo zarówno wyścig w Belgii, jak i wyścig teraz we Włoszech, no jechał w punktach. No, we Włoszech udało mu się dowieść, w Belgii się rozwalił na przedostatnim okrążeniu. Niemniej widać, że no, prędkości chyba nabiera, no, cały czas pozostaje kwestia jego dojeżdżania do mety i bronienia bolidu przed uszkodzeniami, z czym sobie jeszcze nie radzi. Czy za wszelką cenę będą chcieli go zostawić? Nie wiadomo. Dla całego mechanizmu Ferrari, no bo tak to trzeba pojmować, rok 2020 będzie takim rokiem bardzo na przeczekanie, bo no nie będą wiedzieli, co z Sebastianem Vettelem, czy go podpisują na 2021, czy nie. No nie mają też takiego mocnego, dobrego juniora do wejścia do Formuły 1. Czekają na Mika Schumachera, aż zdobędzie punkty do superlicencji, tych punktów nie zdobędzie w tym sezonie. Na celowniku jest ich kolejny junior, Robert Shwartzman, wspierany przez SMP Racing, świetnie radzący sobie w Formule 3. Jeżeli przejdzie do Formuły 2 i uda mu się osiągnąć dobry wynik dający mu punkty do superlicencji, to on może stać się juniorem Alfy Romeo w 2021 roku i wówczas też mogą sprawdzać go do Ferrari. Z Ferrari sporo się jeszcze będzie działo. Oni mają problem odwrotny do Mercedesa, bo oni nie mają juniorów, nie mają kogo wsadzać do Alfy Romeo, nie mają kogo wsadzać do no nawet Ferrari, jeżeli by się coś teraz wykrzaczyło, jeżeli chodzi o Sebastiana Vettela, chociaż Sebastian Vettel twardo zapewnia, on jeździ w Formule 1, aż go nie wyrzucą. Nie będzie sam odchodził, tak mówił ostatnio w wywiadach, że jeszcze ma kilka lat do przejeżdżenia w Formule 1, więc myślę, że nie ma co na razie siać plotek, że on będzie się gdzieś wybierał, no ale jego forma pozostawia wiele do życzenia w ostatnich wyścigach. Więc w Alfie Romeo cały czas nie wiadomo, czy Giovinazzi zostanie, co byłoby trochę irracjonalne, czy może będą sięgać po jakiegoś innego młodego, no ale po kogo? Czy może dadzą innego doświadczonego zawodnika do Kimiego Raikkonena, tylko po co? No sporo, sporo. Alfa to jest jedna z największych zagadek, jeżeli chodzi o ten rok i ten przyszły rok, jeżeli chodzi o transfery. No i teraz przechodzimy już powoli do sytuacji Roberta Kubicy. Jeżeli chodzi o temat Alfy, według mnie nie istnieje temat Roberta Kubicy w Alfie Romeo. Pokazujecie jakieś czasem zdjęcia, że Alunni Bravi był obok garażu Alfy Romeo, tylko no pamiętajcie, że Alfa Romeo, dawny Sauber, Alunni Bravi miał tam udziały, czy ma tam nadal udziały, ma tam wielu znajomych, więc to, że sobie zrobi zdjęcie na tle garażu Alfy Romeo nic nie znaczy. Podobnie jak to, że Robert Kubica przybije piątkę z Markiem Gené pracującym w Ferrari, to też nic nie znaczy i nie znaczy, że Robert Kubica będzie w Ferrari.
Po prostu teraz musimy się troszkę uzbroić w cierpliwość, bo będzie bardzo dużo różnych dziwnych tekstów. Już teraz oczywiście pewna holenderska strona, a po niej wszystkie inne, no ale niektórzy podadzą źródło, niektórzy nie. Polskie media przedstawią to, że to byli Holendrzy, a inni, że Brazylijczycy, a inni, że Anglicy i tak dalej, i tak dalej. Robi się z tego niemal pewna informacja, już wszyscy w to uwierzyli, już wszyscy są tego pewni, że Nicolas Latifi będzie w Williamsie w 2020 roku. To jeszcze nie jest pewne, z tego co wiem, jeszcze nic nie jest podpisane. Williams czeka do końca sezonu i no cóż, oni będą tradycyjnie urządzać licytację. Nicolas Latifi daje obecnie najwięcej za to miejsce, no ale gdyby któryś zespół pomyślał sobie, no kurczę, nie mamy kogo, ten Latifi no jeździ jak jeździ, budżetu nam wniesie w dół, no to bierzemy go. Być może któryś zespół sobie tak pomyśli i być może ktoś, no tutaj raczej niewiele jest takich zespołów, no ale no nie wykluczajmy tego. No i Nicolas Latifi powie, a Williams, nie, ale to już nieaktualne, sorry, to już zapomnijcie. I pójdzie do innego zespołu, no bo wiecie, jaki jest Williams. Nie wiemy jeszcze i trzeba poczekać na te rozstrzygnięcia. Na pewno nie brać za pewnik takich informacji pojawiających się z jakichś dziwnych portali. Jeżeli podeprze to swoim nazwiskiem Roberto Quintero albo inny doświadczony dziennikarz, ok. Natomiast no, na razie to jeszcze się wstrzymajmy, bo w tych... Robert Kubica już był zastępowany Nicolasem Latifi, mimo że ten nie ma superlicencji w tym sezonie. W ogóle z tą superlicencją Nicolasa Latifiego, no to zostały nam 4 wyścigi do końca, on ma już pewną tą superlicencję, jeszcze nie matematycznie, ale tak praktycznie. Gdyby rozegrano obie rundy w Belgii, gdzie jechał na zero, no to mógłby czuć się jakoś tam się zagrożony, ale no niestety nie rozegrano tych serii, mówię niestety, no bo nie rozegrano ich wiadomo z jakiej przyczyny, a nie dlatego, że Latifi sobie punktów oszczędził w ten sposób. No ale nie pokazuje tego, co pokazywał na początku sezonu w tej drugiej fazie wyścigu, w tej drugiej fazie sezonu. Na pewno Nick de Vries to jest pewna zagadka, jeżeli chodzi o rynek transferowy, bo on nie ma budżetu, ale pokazuje się świetnie i będzie mistrzem Formuły 2. No i pytanie, czy ktoś będzie chciał po niego sięgnąć. Być może Ferrari, być może znaczy Ferrari, czyli Alfa Romeo, być może jakiś inny zespół, być może Red Bull się nim zainteresuje, chociaż tam są inne trochę powiązania kontraktowe. De Vries też jest troszkę uwiązany, jeżeli chodzi o swojego sponsora, czyli sieć sklepów z Holandii. Poza tym jest niestety Holendrem dla siebie, a Holendrzy no już mają Maxa Verstappena i dwa grzybki w barszcz. Nie wiadomo, jakby to wyszło. No więc jeszcze się sporo będzie działo. No i oczywiście też pojawiają się plotki dotyczące Roberta Kubicy. Większość takie, że odchodzi z Formuły 1. Już teraz Pojawiła się nawet wypowiedź szefa serii DTM, że on chętnie widziałby w swojej serii właśnie Roberta Kubicę, Sebastiana Vettela i Fernando Alonso. No to oczywiście rozpętały się plotki, że Kubica idzie do DTM-ów. Nie chcę jeszcze tego tematu rozwijać, ale jeżeli mówimy o tym, o niebyciu w Formule 1, niejeżdżeniu jako kierowca etatowy, to połączenie DTM-ów z rolą jakąś Formuły 1, na przykład symulatora, byłoby według mnie bardzo fajnym rozwiązaniem, bo byłoby w miarę wilk syty i owca taka nie do końca zjedzona, więc no, ale to jeszcze nie rozważajmy tego, bo to jeszcze daleka droga. Niemniej u Roberta Kubicy też się jeszcze dużo dzieje. Też jeszcze nic nie jest postanowione, z tego co wiem, też się dużo rozstrzyga. Znaleźliśmy się w takim momencie, że każdy ma trochę inne interesy, że jest kilku kierowców, kilka zespołów i te interesy nie do końca się wszędzie zazębiają i może nawet w większości no nie ma takiej pełnej zgody. To się wszystko musi dotrzeć jeszcze. Williams na pewno będzie czekał z ogłoszeniem do końca sezonu. Tego możemy być raczej pewni. Listopad, może koniec października to najwcześniej. Co do Haasa. Niektórzy cytują wypowiedzi Günthera Steinera, który mówił, że oni chcą podjąć decyzję, co nie jest równe z ogłoszeniem decyzji. Podjąć decyzję do Grand Prix Singapuru. Teraz pojawiają się z drugiej strony plotki, że Haas będzie, i to przekazał Albert Fabrega, czyli no gość doświadczony naprawdę, że Haas i Williams będą chciały poczekać do końca sezonu na ogłoszenie swoich kierowców. W Haasie, jeżeli coś nie wyjdzie z Nico Hülkenbergiem, albo jednak dojdą do wniosku, że potrzebny jest większy budżet niż to, co może dać Hülkenberg, czyli nic, no to też mogą zrobić licytację. I tutaj też jest no, dość taka wrażliwa kwestia dotycząca terminów ogłoszenia, więc jeszcze ja bym się nie spodziewał, że Haas szybko będzie to wszystko ogłaszał, chyba że rzeczywiście szybko dogadają się z Nico Hülkenbergiem albo uznają, że to jest najlepsze wyjście i nie ma co już dalej kombinować, trzeba się z nim przygotowywać do sezonu. No i teraz taka drażliwa kwestia, którą nie bardzo chcę poruszać, ale no muszę, bo pojawiły się pewne przekłamania, też nadinterpretacje. Gdzieś tam ktoś zobaczył wywiad prezesa PKN Orlen Daniela Obajtka, wywnioskował z niego, że Orlen na pewno da więcej Kubicy i że się walnąłem aż z tego wszystkiego i że no teraz to Kubica ma wszędzie otwarte drzwi. To nie jest tak, że prezes Daniel Obajtek coś zapowiedział, że oni zwiększą swoje zaangażowanie. On po prostu w tym wywiadzie dla TVP Info mówił, że duże jest ich zaangażowanie w Formule 1, bo to się opłaca, bo to jest rozpoznawalność i tak dalej, i tak dalej. Coś, co on mówi od początku sezonu, co podkreśla, co jest prawdą, co widać na statystykach, widać w liczbach, ale on to mówi cały czas. To nie jest tak, że nagle teraz PKN Orlen zmienia narrację i mówi, że damy jeszcze więcej, aby Robert Kubica mógł zostać w Formule 1, czy jeszcze powalczyć o miejsca w innym zespole. Nie spodziewajcie się takiej deklaracji w tym okresie ogólnopolitycznym, który teraz mamy, bo to może zostać różnie odebrane. Więc no, z takich czysto zdroworozsądkowych taka informacja oficjalna nie wyjdzie. Co nie znaczy, że PKN Orlen nie jest gotowy na coś więcej, ale tego nie wiemy, tego się nie dowiemy, nie warto spekulować i naprawdę warto doceniać to, co Orlen robi już teraz dla Roberta Kubicy, bo jest to bardzo dużo i Robert ma naprawdę ogromne wsparcie i ogromny atut w tym, że jest nim PKN Orlen i za to wielkie brawa dla polskiego koncernu. Generalnie z tego mojego dzisiejszego vloga ma wynikać takie przesłanie, żeby nie łykać za bardzo takich gdzieś rzuconych tekścików. Jeżeli ktoś mocny, Roberto Quintero, ktoś naprawdę znający sytuację, napisze nam, coś zasugeruje, no to możemy coś zacząć podejrzewać. Tylko że z drugiej strony ktoś napisze, nawet Roberto Quintero, a może się stać to, co stało się z Robertem Kubicą i Williamsem w 2017 roku, kiedy było już 99,9%, a potem wyszło jak wyszło i wyszedł Sergiej Sirotkin. Dopóki nie będziemy mieli oficjalnych informacji albo z bardzo wielu źródeł płynących nieoficjalnych sygnałów, że coś się zadziało, to po prostu nie będzie jeszcze wiadomo. Musimy czekać, musimy uzbroić się w cierpliwość, musimy też uodpornić się trochę, taką szklaną kulę sobie zastosować, taką aurę ochronną, ale pojechałem zaraz dla fanów fantasy, ja też jestem fanem fantasy. Taką aurę ochronną musimy sobie zastosować wokół nas na te wszystkie docierające informacje, bo tego będzie multum, tego będzie mnóstwo. Kubica wylatuje z F1, Kubica gdzieś tam, Kubica może testować, Kubica zainteresowany tym zespołem, a ten zespół zainteresowany Kubicą i tak dalej, i tak dalej. Będzie trzeba nabijać lajki na wszystkich stronach, więc takich tekstów będzie się pojawiało milion. Ja będę raczej Was uspokajał, będę Was raczej sprowadzał na ziemię, to tak nieładnie brzmi, ale no będę starał się, żeby tych oczekiwań nie budować. Ktoś mi zarzuca, że no dlaczego jestem takim pesymistą. Ja jestem realistą po prostu, tak jak i byłem w ubiegłym roku i tak jak i byłem 2 lata temu. No trzeba niestety poczekać, aż się wszystko rozstrzygnie, bo to łatwo jest napisać, a potem Robert na tym też cierpi, że ktoś coś napisze, ktoś szuka sensacji, ktoś gdzieś coś... Mnie też się to zdarzało, że coś źle przetłumaczyłem w sprawie Roberta, też potem miałem bardzo ciężkie chwile z tego powodu tak wewnętrznie, więc sam też się nauczyłem na podstawie tych 8,5 roku prowadzenia bloga, że warto jeszcze trochę poczekać i jeżeli coś sugerować, to na podstawie naprawdę mocnych sygnałów. Na razie tych bardzo mocnych sygnałów nie ma. Jest walka, będzie ciężko, nic nie jest jeszcze stracone, jeżeli chodzi o inne opcje niż Williams. Według mnie Williams też jeszcze jest w grze, a pamiętajcie o tym, co powiedział Robert i po raz kolejny zakończę vloga tym samym zdaniem. On ma już coś, co sprawi mu radość w przyszłym sezonie, co będzie robił i myślę, że to też powinno nas trochę uspokoić i powinno dać nam trochę otuchy, jeżeli nawet by dochodziły jakieś niezbyt przyjazne dla nas informacje. Wiadomo, każdy z Was będzie miał inne oczekiwania. Są tacy, którzy patrzą na sytuację w Williamsie i mówią, to ja już wolę, żeby Kubica nie jeździł w tej Formule 1, jeżeli ma jeździć w tym Williamsie i ma być tak traktowany. Wolę, żeby sobie znalazł inną serię, tam będzie sobie walczył o wysokie miejsca, będzie przynajmniej czuł się doceniony i będzie robił to, co kocha. A są tacy, którzy uważają, że powinniśmy zostać w Formule 1 za wszelką cenę, bo jednak Formuła 1 to jest ten najwyższy punkt motorsportu. No, nie da się pogodzić tych dwóch zdań, można by dyskutować godzinami, różne argumenty wytaczać, no ale każdy z Was będzie miał własną ocenę na koniec takiego wywodu. No to tyle, jeżeli chodzi o te sprawy. Przed nami Grand Prix Singapuru w przyszłym tygodniu, więc teraz mamy troszkę oddechu. Ja też nadrabiam zaległości, jeżeli chodzi o bloga. Przepraszam za opóźnienie, jeżeli chodzi o wysyłkę naklejek. Tam czeka 40 kopert do wysłania naklejek do różnych punktów w całej Polsce. Podawałem to też na blogu i będzie można w tych punktach odbierać te naklejki, ale to już ostatecznie podam, jak dotrą te naklejki do punktów. Już i tak sporo wysyłek teraz zrobiłem, zrobię jeszcze kolejny i mam nadzieję, że niebawem będę mógł się z Wami podzielić tak materialnie tymi naklejkami przygotowanymi przez PKN Orlen. Zachęcam do subskrybowania kanału, bo też chciałbym, po pierwsze będzie dodatkowy odcinek takiego vloga w związku z osiągnięciem celu na Patronite, za który bardzo dziękuję. Ale też chciałbym jakiegoś streama zrobić, coś jakieś podpowiadać na pytania, coś podyskutować z Wami. Także też zachęcam do subskrybowania, dostaniecie powiadomienie, że taki stream się odbywa, no to nic nie przegapicie. Dzięki Wam bardzo za słuchanie, zachęcam do odwiedzania bloga. Do zobaczenia, cześć! A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Raczej nie brałbym na poważnie słów, że Romain Grosjean jest w walce o miejsce w Haasie, bo raczej nie jest, bo raczej jest na wylocie i to takim mocnym.